Siemano widzowie, z tej strony SzumbikX, a dzisiaj idziemy eksplorować opuszczoną kopalnię. Zachęcam was, żebyście zostawili e, łapkę w górę i subika, a my już, a my już przechodzimy. Schodziłem, e, schodziłem już sam, bo po prostu to mi trochę długo zajmowało. Dobra, i już zaczynamy wchodzić. Właśnie tu jest żelazo, ale żelazo jest nam potrzebne, ale mi tylko w ogóle. Nie, żela, żelazo chyba nie zbieramy. Tylko diamenty, tylko diamenty. Tu nic nie ma. Jakby tu nic nie widzicie, czekajcie. Powinno być trochę lepiej, chociaż się odbić od, odbija. I tam się da zejść. Fucking. Fuck. Dobra. O kur. Więc ich matka nie miała. Nie. Diamenty nie, tu nie było diamentów. Nie, jeszcze się zlagowałem. Tam trzeba iść do góry, do góry. Fuck. O kur. Kur zapiął. No idź. Dobra, sama gościu. Chciałbym wiedzieć, jak się wchodzi. No nie wytrzymam zaraz. Na enchant jeszcze. Wezmę sobie, będę kopał tym diamentowym, bo będzie... Ej, wy tu chyba nic nie widzicie. Nie, nie no, coś tam widzicie. Dobra. O kurde, nie to też. Jest skrzynia. I w skrzynce... Aha, gówno. Ty mnie bijesz, tak ty mnie bijesz. O nie. O nie.
Dobra, dobra. Wezmę sobie chlebek. Okej. Kolejna skrzynka. Jest ref. Wreszcie lapis. Bra jest, jest brawo dla mnie. Sorry, że odcinek, yy, nie wiem, czy wy to ogrywać, no, no, oglądacie w sobotę rano, czy yy, w piątek wieczorem, bo ja to nagrywam ogólnie o dwudziestej coś. Bo miałem dzisiaj sparring, wygraliśmy. Obroniłem tam parę strzałów. Jak ten ogórek chce stąd idzie? Nie tutaj. Dobra, wybuchnie sam. Tutaj, dobra, tutaj. Tu nic nie ma dalej? No, tu nic nie ma chyba. What the fuck? Nara. Nara, nara, nara. No nie. Chyba tu nie byłem. Ej, sorry, że wy nic tu nie widzicie. Ej, ba bardzo sorry. Pęczyna. Kurde. Ja pier... Widzowie, przyznam mi trochę to zajęło to odnalezienie itemów, ale w końcu już mam. Że tu jeszcze żelazo, ale niepotrzebne nam. Akurat żelazo nie. No i co, trzeba dalej szukać jakichś nowej, nowych miejsc. Dobra, widzowie, ja czegoś fajnego poszukam. O! Nie wiem, czy widzicie, ale to jest ten od y, Wardena.
Ej, ja przyjdę i po, po odcinku przyjdę tu i będę szukał, czy to jest Ancient City. Dobra? Także mamy plan y, jutro albo pojutrze odcinek będzie. Ale nie, wy to raczej zobaczycie w piątek późnym wieczorem. Mm, także dobra. To ja idę szukać czegoś fajnego. Dobra, widzowie, jest jakaś skrzynka. A, chlebek i pochodnia i no, znacznik. Czy etykieta chyba, no. Szukam to już z pół godziny. Nie no, może z piętnaście minut i tu nic nie ma. Tu, tu już byłem. Tu też. Chyba się wydostanę, bo nie ma co tu szukać. Także widzimy się już na... Siemano widzowie, jest... Yy... Czemu ja powiedziałem siemano widzowie? Dobra, siemano widzowie, już jestem na dworze. Widzicie, mam dwa serduszka, bo nie wiecie, co się tam działo. Yy, I tak, z moich, no, yy, zdobyć to jest tak, dziesięć diamentów, dwa znalazłem dodatkowe. To, to i to. A tak to nic. Odłożę jakieś niepotrzebne rzeczy. No i na razie to tak wygląda trochę słabo. Ja pójdę i poszukam mm, Ancient City. Może jak będzie, to uda nam się zrobić kolejny cel. Bo rozglądałem się serio, nic nie mam. Nic tam ciekawego to nie ma. Także wiecie. A co zrobię coś diamentowego. Przydałoby się jakąś zbroję. No, zbroję. Aha, i tylko tyle. No to fajnie. Eee... Czekajcie. Patyki, patyki, dobra, są dwa patyki, to ideolo, to bym sobie zrobił mieczyk. Odkładam ten. Kilof też sobie odłożę. Nie mam drewna, to sobie pójdę po drewno i sobie zrobię jeszcze ten. Mm. To sobie zrobię łopatę. A i jutro, w sobotę rano już mam turniej. Także kibicujcie mi. Bo wiecie, przydałoby się.
I pyk. Pyk. Dobra, ten odcinek wyszedł trochę krótszy, niż się spodziewałem, czekajcie, o. Yy, dlatego nie będziemy go przedłużać. Yy, dlatego zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie, komentujcie i nara!